Strach. Cześć, dzieciaki! Chodźcie, coś wam pokażę.
W górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę.
Spójrzcie, meduzy ćwiczą przed wielką wyprawą.
W górę.
O, wyglądają przepięknie!
Tak, a gdzie Duzia?
To dziwne. Powinna ćwiczyć z innymi.
Może coś jej się stało?
Słyszycie to?
A, co to jest?
To ja, Duzia.
Witaj, Duziu. Dobrze się czujesz?
Tak, chyba tak.
Trzęsiesz się jak galareta i jesteś prawie przezroczysta. Może jesteś chora? Hmm, nie jesteś. Dziwne.
Wiem, odkąd dowiedziałam się o wielkiej wyprawie meduz, czuję taki okropny ścisk w brzuchu. No przepraszam.
Nie ma za co przepraszać. Po prostu czujesz strach.
Strach?
Tak. Strach to taka emocja, którą zna chyba każdy. Posłuchajcie. To, co nieznane, może budzić w nas strach. Możemy bać się ciemności, a nawet głośnych dźwięków. Strach to bardzo silna emocja. Każdy może bać się czego innego. To zupełnie naturalne.
Ale on jest bardzo męczący.
W takim razie trzeba sobie z nim jakoś poradzić.
Jakoś?
No tak. Na pewno jest jakiś sposób, prawda, Mini?
Oczywiście. Na każdy strach jest jeden pewny sposób. To rozmowa.
O!
Jeśli czegoś się boimy, warto o tym powiedzieć rodzicom lub przyjaciołom.
Bo o emocjach trzeba rozmawiać!
Czasami tak się dzieje, że płaczesz lub się śmiejesz i nie rozumiesz, czemu właśnie tak. Jest na to świetna rada, po prostu się wygadaj, emocje poznaj i wejdź w uczuć świat. Od słowa do słowa wystarczy ci rozmowa, jeśli swe emocje poznać chcesz. Więc już ich nie chowaj, bo każda rozmowa pomoże lepiej ci zrozumieć je. Od słowa do słowa nauczy cię rozmowa, że emocje to normalna rzecz. Emocji się nie chowa, najlepsza jest rozmowa, bo emocje dobrze znać i mieć.
Dziękuję, Mini. Muszę porozmawiać z mamą. Do widzenia.
Do zobaczenia! A, i pamiętajcie, emocje mają na nas duży wpływ, więc warto je poznać i o nich rozmawiać.
Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Canal Plus.